Kawka z widokiem. O wschodzie, nadal.
Dzień dobry.
Hej. I z koteczkami naszymi kochanymi. Wprawdzie no nie takimi bardzo naszymi, ale, ale nadal kochanymi. Cześć. Kotków nam tu nie brakuje.
Dobra.
A już się z tym panem widziałam. Jesteśmy na kempingu. Tutaj nie wiem, czy poprawnie powiem nazwę. Jezevac. Na Krku, Chorwacja. Byliśmy tu latem kamperem, teraz jesteśmy w takim mobilnym domku dwuosobowym, malutkim. Przepiękne miejsce. I taki spokój, że ho, ho. Bosko. No nie? Dobra, wracam na kawkę. I zaraz idziemy na obchód kempingu. Sprawdzimy, jak to wygląda teraz. Porównamy z tym, co było latem. Ale bosko. Kotki nas nie opuszczają. Kociołku kochany. Jest ciepło.
No.
Jest tak ciepło, że nie wiem, jak się ubrać, <laughs> powiem szczerze.
Ja też nie wiem, ale już zaczyna świecić słońce. Opalimy się normalnie.
Może ja zdejmę tą bluzę i wezmę samą kurtkę? Się zobaczy. Dobra.
Chyba że teraz jak będziemy tutaj siedzieć na tej kawce, to się przyda i jedno, i drugie, ale ekstra.
No.
Czadowe. No nie?
Mhm. Czekaj, zrobić to.
Idę pokazać.
Chciałam ci zdjęcie zrobić.
No nie? Ale pod słońce jest, no.
Ale wrócimy do tego. Wiem. Dobrze. To do zobaczenia później.